Elo, elo. Elo, elo, elo.
Elo, elo!
Elo, elo, elo!
<laughs>
Guti, elo.
Śpisz?
Guti, szacunek, przywitaj się.
Guti nie, elo, elo.
Szacunek ludzi ulicy, elo, elo.
Guti, elo, elo, nie.
Dobra, witamy was <laughs> bardzo serdecznie w odcinku informacyjnym. Dzisiaj wam wytłumaczymy w ogóle, czemu była taka przerwa, co było spowodowane, że no musieliśmy przez tydzień nie wrzucać odcinków, jak się w ogóle poznaliśmy, przede wszystkim jak wyglądają nasze odcinki, co tu w ogóle się dzieje, czemu mamy takie studio, bo to też dosyć ciekawa sprawa. Jeśli chodzi ogólnie o odcinki, no to czemu nie było odcinków? Było to spowodowane tym, że Rados po prostu był senny i nie chciało mu się nagrywać, ale już jest ogarnięty. A nie no, tak serio to było to spowodowane tym, że dostaliśmy dużo feedbacku, że musimy po prostu poprawić jakość dźwięku, gdzieś tam jakość światła i nie chcieliśmy po prostu nagrywać odcinków na pałę po to, żeby te odcinki tylko były wrzucone, tylko chcieliśmy to mieć dobre jakościowo, bo no uważamy, że lepiej, żeby te odcinki nie wchodziły na przykład tak często, ale żeby były dobrze nagrane jakościowo, niż żeby wchodziły na przykład, nie wiem, codziennie, ale na przykład jakość nie dałoby się ich nawet oglądać, nie?
Filmy są chujowe.
Więc no stwierdziliśmy, że po prostu zrobimy tydzień przerwy, poprawimy wszystko, co mamy poprawić, poprawimy dźwięk, poprawimy światło, poprawimy kadry, dogramy jeszcze nowych operatorów, montażystów, żeby było wszystko dograne. No i zaczniemy sobie na nowo tak jakby od niedzieli, czyli od dnia, w którym wchodzi dzisiaj ten odcinek. Dzisiaj jest sobota, bo tyle nagrywamy.
Super stary, jesteś super gość.
Dzięki. No i teraz tak, ogólnie jeśli chodzi o odcinki, no to odcinki dalej będą się pojawiać w niedzielę i w czwartki. Będą się pojawiać o godzinie 16:20. Więc no możecie sobie ustawić dzwoneczek, bo ważna sprawa jest taka, że jak daliście przedtem subskrybuj, to nie mogliście dać dzwoneczka. Więc na samym początku po prostu odsubskrybujcie sobie kanał, zasubskrybujcie na nowo i po prostu dajcie dzwoneczek, żeby wam przychodziły powiadomienia.
Z każdego naszego odcinka.
Dobra, i teraz tak, w ogóle jak się poznaliśmy? Może tą historię opowie nam Szyszko.
A może nie?
<laughs> A może nie chcę, nie no. Jak się poznaliśmy? No poznaliśmy się w pewnej dziedzinie, której działaliśmy wcześniej, tak? Nie będę tu mówił po prostu, co to było, ale
Z poprzedniej branży powiem, bo to
Na
z
jest...
kopalni.
poprzedniej branży, tak?
Na kopalni.
Może to być tak nazwane, bo jesteśmy każdy z innego rejonu praktycznie, no a dzisiaj jakby spotykamy się wszyscy i nagrywamy to razem, więc dzięki temu się poznaliśmy. No i mamy tutaj praktycznie, no co, opolskie, tak? No i śląskie,
I śląskie.
I jeszcze I Jastrzębie.
no ale wiadomo, jest to podzielone też na kilka miast. <laughs> Najdłużej, nie w sumie chyba, najdłużej to ja chyba za Matiego, tylko on był taki szaraczek, żeby go nie było widać tam na tle po prostu i tak bardziej już od kumania się po prostu, no to my się znamy najdłużej, nie? Ale tak, gdzie Mati gdzieś tam po prostu wcześniej się przewinął, no jak każdy już później po kolei, chyba ciebie poznałem, nie? Później Ciubra jakoś i chyba Daniela. No i Michała wiadomo przy okazji, a Antek chyba na końcu.
Nie?
No powiedziałem przecież ciebie przed Radosem, nie?
No my się już znaliśmy.
Poznaliśmy się.
No.
No, także już trochę się znamy, no i fajnie, że też skumaliśmy się w taki sposób, nie?
No, tak było. +1, byczku.
No, a jak kogoś interesuje, co robiliśmy, bo takie pytanie padnie, to to nie jest rozmowa na telefon ani
Możemy się spotkać, pogadać także.
To nie jest.
Tak, ale dzięki temu, że właśnie działaliśmy coś, mieliśmy styczność z ludźmi i tak dalej, moim zdaniem dużo nam to pomogło.
To nie jest rozmowa.
Tak.
Tak.
Dzisiaj po prostu przy nagrywaniu filmików, że niektórzy może jeszcze nie są dobrze po prostu oswojeni z kamerą, ale że gdzieś tam była styczność po prostu jakieś prowadzenia szkoleń i tak dalej, nie? To nam dało po prostu możliwość też nagrywania tutaj i łatwiej się to robi, moim zdaniem przynajmniej mi, tak?
No tak, tak, to jest prawda.
Więc o tyle fajnie, no.
No na pewno nauczyliśmy się takich umiejętności, jak wiecie, wypowiadanie się, bo też występowaliśmy publicznie przed, nie wiem, tam 50-100 osób.
Pierwszy komentarz, no słabo się was słucha, chłopaki. <laughs>
120.
No, pierwszy komentarz.
Także tak to wyglądało w poprzedniej branży. Jeśli chodzi o całe studio, no to o studiu opowie wam Rados.
No w sensie tutaj była rudera, teraz jest mniejsza i nagrywamy. Elo, elo, elo. <laughs>
Nie no, ale wiecie, no fajne było miejsce.
A nawias otworzy Guti, żeby powiedzieć więcej.
No.
No co ja tu powiedzieć, stary, no żeśmy wpadli tutaj całą ekipą, wzięliśmy się za robotę.
Generalnie tutaj... Tak, no.
Pierwszy, no miało być ogólnie tak, 2 dni roboty, siedzieliśmy tu prawie 3 tygodnie.
Więcej, a no nie no.
No.
Także, no generalnie to trochę czasu zajęło.
Ale zrobiliśmy i no w sensie to już to było, nie?
Z niczego coś.
My to tylko, no z niczego coś stworzyliśmy.
Z niczego coś.
Jeszcze nie jest to do końca dokończone.
No.
Będziemy to jeszcze rozbudowywać jakoś na pewno, że wiadomo, żeby to miejsce było lepsze i tak dalej.
No.
Ale mamy dzisiaj miejsce do nagrywek, gdzie moim zdaniem jest okej, możemy to robić i
Tam będziemy robić w rogu łazienkę sobie dobudowywujemy, potem ścianki. <laughs>
Kuchenka też będzie, odlewka też będzie.
Jak będzie całe gotowe, to zrobimy przebitki wam.
Siłownia.
Nawet
wiecie, to jest
Pokażemy, jak se mieszkamy tu.
chcemy nawet...
takie kilka w jednym, bo i można to zrobić studio, można zrobić tu gaming room, można to zrobić melanż.
No. Chcemy w przyszłym roku chcemy piętro dobudować właśnie.
Nie, jak coś. I zmienić tą wełnę, bo śmierdzi.
Tak.
Tam już mamy mieszkańców na drugim piętrze.
I zjeżdżalnię.
Tak powiem...
No,
Do kanału, chłopie.
Basen, basen.
Gołębie trzeba będzie ekscytować.
Siostro basen.
ale będą tutaj przebitki pokazane w ogóle, jak wygląda cały ten remont, więc teraz zapraszam na przebitki, jak to wygląda.
Wow! A dobre zbliżenie zrobiłem.
A tu jebie!
Dobra, będę korygował całą robotą.
Ej, możemy iść stary jakiś ty alarm robić stary.
No dobra, chłopaki zapierdalają, robota się kręci. Ty! Bier ten sprzęt tam, noś to!
Witamy z powrotem.
Nie, nie.
Ale zrobił raz, ale no.
To jest dobre.
Dla was to było 30 sekund, dla nas to było 2 sekundy.
2,5 bym powiedział, z hakiem trochę, nie?
Przepraszam.
Powiedz elo, elo, elo.
2,5 sekundy. Czekaj, bo tak nic jeszcze chciałem powiedzieć.
No powiedz to, stary, to będzie.
No przy czym, że też właśnie przez ten remont cały,
Z tymi kartami wyjaśnij.
Aha, bo...
przez ten cały remont też nam się przeciągło, nie? Bo już cały projekt miał ruszyć jakoś kwiecień, z całym tym pomysłem, no.
Gdzie kwiecień? Miał ruszyć początek czerwca.
No.
No.
Józefa chyba
Ale już ogólnie pomysły i plany były, co ty gadałeś ze mną, to było nawet jeszcze wcześniej chyba, nie?
Ale była kwarantanna.
Tak, bo ogólnie no, tak jak wam mówiliśmy, no, włożyliśmy w to trochę pieniędzy, żeby to wszystko wyremontować, żeby w ogóle sprzęt pozbierać. No i to jest kilka tysięcy złotych tak naprawdę, gdzie wiecie, my wcześniej nie pracowaliśmy, bo gdzieś tam chodzimy do szkoły, tutaj tylko niektóre osoby pracują, no to ciężko jest pozbierać te kilka tysięcy, no bo sam remont to już jest no, dosyć dużo, bo musieliśmy to wszystko wyremontować, pomalować, także no trochę tego wyszło. Teraz jeszcze zobaczcie sobie, że sprzęt, przykładowo jak mamy zainwestować, nie wiem, w lustrzanki, w jakieś obiektywy, w mikrofony, no to macie kolejne gdzieś tam kilka tysięcy złotych, więc to już nawet podchodzi pod kilkanaście. Więc no na samym początku, wiecie, też zaczęliśmy po prostu, żeby nabrać tego doświadczenia w ogóle w tym nagrywaniu odcinków i po prostu z każdym odcinkiem chcemy gdzieś to tam coraz bardziej się poprawiać i pieniądze, które będziemy zarabiać, będziemy też inwestować w to, żeby no, te odcinki były jak najlepsze.
No.
Też się okazuje teraz, że odezwał się ktoś z Gdańska do nas, z agencji, więc możliwe, że też będziemy mieć jakieś współpracę albo coś w tym stylu, więc też dojdą pieniądze, też dojdzie nowy sprzęt, więc też te odcinki będą coraz lepsze.
Więc daj się czasu się rozkręcić, nie? Spokojnie.
No.
<laughs>
<laughs>
Tak, zwłaszcza, że content mamy taki, gdzieś uważamy, że tego jeszcze na polskim YouTubie nie ma, żeby taka rywalizacja była przez tyle odcinków, przez cały sezon, bo po prostu cały sezon będzie się składał z 40 odcinków, po 10 z każdej kategorii.
No oczywiście.
I tak jak wspomniał Simon, będzie właśnie będą teleturnieje, będzie kategoria sportowa, będą takie bardziej rozrywkowe, no i wymyślamy też czwartą kategorię, która zastąpi gaming, ale o tym wam powiemy wkrótce, bo jest to gdzieś tam kategoria, która jest bardzo ciekawa.
No.
No i plus jeszcze jakieś tam luźne vlogi będą, nie?
Wędkowanie.
No wiadomo, ale przy tym też nie ma, tak jak mówisz, nie ma takiego kontentu, bo no nie ma tak, że nie wiem, są drużyny stałe praktycznie co odcinek, a zmienia się osoba prowadząca. Ale to jest takie, wiecie, no czasami jest z jednej drużyny to zawsze może być tak, że prowadzący troszkę na plus coś zrobi dla tej swojej drużyny, ale to dzięki temu też to jest wyrównane moim zdaniem, takie, nie?
No.
I przy tym dobrze się oczywiście bawimy, no.
No, sam sobie przybiję.
Bo o to chodzi.
No, tak.
Bo chodzi o dobrą zabawę.
No!
Właśnie.
Jeśli chodzi o zbieranie tych kart, no to one mają przypisane kolory. To wam teraz pokażę taka tabelka, tam będzie kategoria sport, będzie kategoria tam ta rozrywka i tam sobie możecie zobaczyć, że sport jest niebieski. Także mają przypisane kolory i po prostu zbieramy odpowiednie kolory kart do danej kategorii, czyli przykładowo, daję przykład. Jest sport, który jest niebieski, to są karty niebieskie i mamy po kolei odcinki, będzie 10 odcinków sportowych. Przykładowo...
Ja pokazuję 10, wiesz coś, sportowych, no coś tam musisz powiedzieć.
Aha, czyli przykładowo nagrywam pierwszy odcinek, wygrywa drużyna Chłopaki z boiska i oni dostają kartę. Na przykład jest drugi odcinek, też wygrywa Chłopaki z boiska i
I tak każdy.
<laughs> I tak aż do końca.
Sam się wyśmiałeś.
Nie, ciebie.
No, i jest trzeci odcinek i się kończy seria wygranych chłopaków z boiska. I overall, czyli po prostu, że tak powiem, suma tych kart to jest wygrana, czyli no jak na przykład chłopaki z boiska będą mieli mniej kart niż Jim Beam, no to przegrają, nie?
Wygrana chłopaki z boiska.
No. Potem się kończy kategoria sportowa, mamy trzy kategorie, wygrywają Chłopaki z boiska w tych trzech
Dobrze, że to tylko symulacja.
Ale ja jakoś bardziej lubię ten.
kategoriach.
Ja jakoś bardziej lubię chłopaków z boiska. Nie wiem dlaczego.
No bo może mniej jest.
No.
Może dlatego...
Narcyzm w naszej grupie jest powszechny.
<laughs>
Ty w tej też.
Poprzedni w sumie. No, w naszej całej.
Jeśli chodzi o te drużyny, no to mamy chłopaków z boiska i mamy Gym Team.
Jim Beam.
Zostaw.
Gym Team, Gym Team.
Jim Beam.
<laughs> Przepraszam. Jeśli chodzi ogólnie o drużynę, no to mamy chłopaków z boiska i mamy Jim Beam. No i oni ze sobą będą właśnie rywalizować. Jeśli chodzi o chłopaków z boiska, to w skład wchodzi Ciuber, ja, Szyszko i Antek. Jeśli chodzi o Jim Beam, mamy Gutiego, mamy Radosa i mamy Mattsena. No i po prostu rywalizujemy na przestrzeni tych odcinków.
I Hoff jeszcze, i Hoff jeszcze.
I Hoff.
No, a dlaczego ich nie ma w ogóle?
A właśnie. No.
No sprawy prywatne, nie? I tyle no.
Po prostu prywatny bus nie przyjechał, dlatego sprawy prywatne, wiecie, o co chodzi, nie?
No, dokładnie.
Wiecie, no dzisiaj na przykład ich nie ma, a jak mamy teleturnieje, no to oczywiście musimy być zawsze w pełnym składzie, tak? No bo wiadomo, są odpowiednie drużyny i tak dalej, ale kiedy robimy coś informacyjnego, coś typu vlog, taki luźniejszy dzień, no to wiadomo, że może kogoś nie być, tak? Tak jak mnie na przykład nie ma też za niedługo, chłopaki pewnie będą vlogi też nagrywać beze mnie, bo akurat wyjeżdżam na wakacje, no i zawsze znajdzie się coś, że ciężko będziemy mieli się spotkać, ale te turnieje raczej nie ma opcji, no bo każdy musi być w tej drużynie, tak? Więc nie zawsze będziemy pełnym składem, ale zawsze kiedy możemy, to damy radę, nie?
No. Ogólnie pomysł też został wymyślony na kwarantannie, więc no to jest taki pomysł, gdzie...
U mnie na siłowni. W domu Simon przyjeżdżał codziennie i się jarał, jarał.
Nie.
No jak nie?
<laughs>
Przecież ty codziennie wpadałeś na siłownię, stary, opowiadałeś, jak to będzie wyglądać.
No to ładna regeneracja.
Tak?
Aha, rył ci banie, nie? A Guti, kręcimy YouTube'a!
No! Ja dlatego w to się zaangażowałem, tak on tak przyjeżdżał codziennie, opowiadał, opowiadał, jak to będzie wyglądać i w ogóle i w końcu...
To jest taki sklep internetowy. No.
Jeszcze podjaran, dołóż 20, bo na ławkę do WK pójdziemy.
No i później gdzieś tam zadzwoniłem do Mattsena, z Matim też gadałem cały czas na Zoomach, w takiej aplikacji, z Antkiem, tak samo później zadzwoniłem do Radosa i do...
To ja jakbym setę wycisnął UWK, to tam byłbym wysoko bym był, nie?
A Szyszko w ogóle to całkiem... Ja wpadłem do Katowic, bo tam byłem sobie robić tatuaż i siedzieliśmy z Szyszko, ja mówię, że zaczynam na YouTube'a nagrywać, bo my właśnie się znaliśmy z tej poprzedniej branży, dlatego tam też kimałem w Katowicach.
No chłopie.
No i ja mówię do Szyszko, że nagrywamy na YouTube'a. A on mówi, no, że on też coś planuje, jakieś podróże robić albo coś takiego nagrywać, jakieś vlogi.
Dosłownie.
Jakieś vlogi. A ja mówię, no to dawaj do nas do teamu, bo mamy zajebisty team. Zobaczysz, jak to u nas wygląda, ja ci o wszystkim
No.
A Szyszko, super, super, nie będę musiał nic robić, a będę na YouTubie, dobra.
opowiem.
Nie, to znaczy, ale wiecie, jak masz coś robić z kimś, to jest oczywiście lepiej niż samemu.
Nie.
No.
Więc mi ten pomysł oczywiście się spodobał jak najbardziej, no bo ja się dobrze tutaj czuję spędzać z wami czas, nie miałbym samemu coś robić, nie wiem, siadać, film montować, obrabiać, wymyślać, to wiesz.
Zwłaszcza, że też nie ukrywajmy, ale w dzisiejszych realiach YouTube'owych po prostu ekipy się lepiej oglądają.
Ale wiaczek.
Po prostu,
Tak.
I lepiej się tworzy w ekipie.
chyba że...
Tak.
No.
Bo jest śmiech na sali.
No w sensie jak ty wchodzisz, to jest na pewno śmiech na sali.
I chce się oczywiście. Widzicie, jest dzisiaj na przykład sobota, nie było problemu na przykład dla nas, nie wiem, wstać po 8 i przyjechać tu nagrywać, nie?
Po 8, kurde.
Dla kogoś było problemem. <laughs>
No, dla kogoś było, no dla kogoś nie było, tak? No to widać, kto ma jakie priorytety, kurwa.
No wyjaśnione, elo, elo. Co dalej? No dalej będziemy nagrywać odcinki. No i jak wpadliśmy na pomysł? <laughs>
No i ewentualnie, wiecie, jakieś pytania, no jak nie wiem, ile planujecie to robić? Nie wiem, 2-3 lata. No.
No i jak wpadliśmy na pomysł, to już było, nie?
5 lat starca.
No, Simon się obudził, miał wizję, mówi, ej, robimy YouTube'a, zadzwonił do każdego, wszyscy się zgodzili, ci, którzy tutaj są.
Ciuber na początku coś odwalał, bo nie chciał przyjeżdżać.
Ciuber i ten, i Hoff, no, a Ciuber to jest.
Ale dobrze, że się z nim pogadało, wzięło go na stronę, pranie mózgu zrobiło i...
Na stronę, no i jest.
Na świadomkę go wzięliśmy.
Luja ogłuszacza i dzisiaj jak w zegarku chodzi.
Na stolik. Dobra. Dobra, dzieci.
Było tydzień.
Coś jeszcze?
Nie.
No to elo, elo, elo!
Chyba się dzisiaj dowiedzieliście tego, co chcieliście tutaj o nas, jaki mamy content i tak dalej, jak na razie, no a wiadomo, czekajcie na dalsze odcinki, no bo no,
Pierwszy komentarz, kurwa, dezinformacja.
Będą coraz ciekawsze.
nagrywamy i będzie ich coraz więcej. Elo, elo, elo!
I będą coraz ciekawsze.
Elo.
Rzuć suba, ja go zjem.
Jeszcze raz. Dajcie suba, dajcie lajka <laughs> i dzwoneczek. <laughs>
Elo, elo!
Jaka beka, dobra, idę zjeść.